Witamy w programie Nasza Maska.
Dziś będziemy tworzyć własną maskę.
Świetnie, a ja opowiem Wam o różnych maskach i nie tylko. Maski zapewne kojarzą Wam się z karnawałem, dlatego dziś o nich powiemy. Zacznijmy od początku. Ta tradycja karnawałowa zaczęła się we Włoszech około tysiąc dziewięćdziesiątego czwartego roku. Co roku odbywały się zimowe bale karnawałowe. Na przykład ludzie wychodzili na ulicę i balowali w pięknych strojach i maskach. Jak tam maska?
Świetnie mi idzie. Wyjdzie świetna.
Cieszę się. Na świecie tworzą przeróżne maski, od zwykłej z drewnianym trzymadełkiem do kolorowej, odklejonej cekinami, piórami i wszystkim innym. Uwierz, maski weneckie są przepiękne.
Słyszałam, że mają tam też przepiękne stroje.
Tak, to fakt. A teraz pokażemy Wam, jak zrobić maskę podobną do weneckiej.
Najpierw zaznaczamy kontury naszej maski. Gdy skończymy, wycinamy ją i przyklejamy do niej drewniany patyczek. Zaznaczamy miejsca na nasze ozdoby. Następnie kolorujemy dopasowanymi do siebie kolorami. Przede wszystkim mile widziany jest błysk. Warto użyć złotego koloru lub srebrnego. Nie trzeba, tak jak na naszym filmiku, kolorować farbami. Możesz to zrobić kredką albo na przykład pastelami. Nie żałujcie sobie kolorów. Maska karnawałowa powinna być kolorowa i żywa. Następnie doklejamy nasze pióra i gotowe.
Zdecydowanie stroje karnawałowe są bogate w dodatki, koronki i różne piękne elementy. Nieraz stroje te wyglądają jak ze średniowiecza, a czasami bardzo nowocześnie i kolorowo. Ciekawostką jest to, że w ostatni dzień karnawału kobiety obcinają krawaty mężczyznom, przejmując symbolicznie władzę.
To bardzo ciekawe.
Zgadzam się z tobą. Ja chciałabym świętować karnawał w Wenecji. Jest to tak zwane miasto masek. Tam podobno świętują w najpiękniejszych maskach i pięknych strojach.
Tak, dzięki za opowiadanie. Też słuchałam, bardzo mi się podobało.
Super, miło mi. Będzie takich więcej. Pa, pa!